Cześć! Dzisiaj zaprezentu- zaprezentuję Wam, jak sprawdzić swoje opcje systemowe. Wchodzimy w start. W, y, jeśli macie Windowsa X P, klikacie uruchom i wpisujecie ten, tutaj następujący adres. Wpisujemy dxdiag, diag, oj, przepraszam, diag i klikamy OK albo Enter. Tutaj OK. Można też wpisać, jeśli macie Windowsa siedem lub Vista, tutaj D X, oj, przepraszam, D X D, diag i klikacie Enter. Czekacie chwilę i wyskoczą Wam swoje, wasze nie wymagania, tylko parametry sprzętowe. No tutaj są moje. Tu macie system, ekran, dźwięk. Ja mam tylko głośniki, więc, ale u Was powinno być jeszcze... Ja mam tylko słuchawki, przepraszam, u Was jeszcze powinny być głośniki. Mysz, klawiatura. Dobrze. No to w tym poradniku byłoby to na tyle. Zapraszam do oglądania następnych, kolejnych. Żegnam się z Wami. Nara.